Przypadek specjalny, sztuka Karoliny Staniszewskiej w wykonaniu Teatru Stolikowego Przystań z Kulturą.
Cicho, bo będzie nagrywanie.
Mikrofon wziąć.
A co my robimy w ogóle teraz?
Bo improwizować.
Najpierw jest improwizacja.
Tak?
Ja jestem obojętna.
Kotuś, koteczku, nie ty, kot prawdziwy.
To jest tak naprawdę komedia pomyłek. Małżeństwo, które planuje remont i nagle pojawiają się w ich domu niespodziewani goście, zupełnie przypadkowi i rzeczywiście są sprawcami przeogromnego zamieszania. A w tle na dodatek jeszcze koci romans, czyli kot, który ucieka na drzewo, mimo że przyszła do niego z wizytą kocia panienka.
Przeczytałam ten scenariusz, oczywiście wcześniej za zgodą autora i przypadła nam, prawda Pani Aniu? Przypadła nam do gustu, bardzo się nam spodobała ta sztuka i po prostu pracowaliśmy z nią.
Jestem tatuśkiem, mam na imię Stasiu, Stanisław, jestem ojcem tej oto wspaniałej mojej córki Jowitki oraz nie będę ukrywał, że jestem również ukrytym, jeszcze dla większości, przyszłym partnerem tej oto wspaniałej Niny. Oraz sprawcą wielu niespodziewanych komplikacji w tej relacji.
Ja to głównie cały spektakl przeleżałem nieprzytomny. Listonosz. Głównie obrywałem po głowie, a miałem tylko skontrolować jeden telewizor.
Grałem inspektora budowlanego, w sumie przyszedłem tylko na kontrolę, wylądowałem na taczce, zgubiłem leki, znaczy Jowita mi zabrała. Dobrze, dobrze, wszyscy wiemy, jak to jest.
Dziś był mój pierwszy raz tutaj z tym wspaniałym gronem. Czytałam Didaskalia i no mam nadzieję, że będzie więcej razy.
A ja czytałam rolę Niny Wesołej, emerytki z jajem. No i oczywiście bardzo taką zalotną, bo Stanisław mi się bardzo w tej sztuce podoba i robię wszystko, <laughs> żeby go sobie tam, że tak powiem, przygruchać.
Jowita, nadzwyczaj spokojna osoba w tej sztuce, w ogóle łagodność, Łagodność, delikatność. Ty mnie tam nie córciuj teraz. Mój tatuś, tak, tatuś. Mój ukochany mąż Rudolf, a jest tak, mój mąż Rudolf. Także po prostu trzymam tutaj rękę na tej całej rodzinie, bo ja zawsze powtarzam, że to jest zorganizowana grupa przestępcza.
Ja czytam Agatę, która jest właścicielką przeuroczej, seksownej kotki Sisi. Niestety kandydat na ojca moich wnucząt zwiał na drzewo Astor i nie chciał z niego zleść.
Grałem skarbowego inspektora i to też jest mój debiut. No tak, to jest moja pierwsza tutaj sztuka z wami, ale małymi kroczkami, nie od razu Kraków zbudowano, czy tam Rzym. I myślę, że będzie dobrze. Podążam drogą kariery.
W sztuce Rudolf, czyli przypadek specjalny. Szczęśliwy mąż Jowity, szczęśliwy zięć Stanisława i być może i Niny. A pozostali to byli bardzo przypadkowi.
Ty mąż. Na wszystko ma papier.
I na wszystko mam papier i na zwolnieniu jestem. I papier na to mam.
Postawiliśmy w Centrum Kultury na grupy amatorskie, na teatry amatorskie, które działają bardzo licznie, jak się okazuje, na terenie naszego miasta i w okolicach. I to, co będziemy mogli zobaczyć w następnych odsłonach, to spektakl Wdowy według Sławomira Mrożka w wykonaniu Teatru Arlekin z Iławskiego Centrum Kultury. Nagradzany i lubiany i znany pewnie już przez Państwa spektakl Szatnia w wykonaniu Ostródzkiego Teatru Przebudzeni. Zobaczycie Państwo premierę, nowy, fantastyczny, przygotowywany od wielu miesięcy spektakl Kubuś, czyli Uległość według Ionesco w wykonaniu grupy działającej przy Centrum Kultury w Ostródzie Teatru Bez Przesady. Oraz w wykonaniu młodzieży spektakl przeznaczony również dla młodzieży Przypadki umarłych poetów w wykonaniu Teatru Chimera z Liceum Ogólnokształcącego imienia Jana Bażyńskiego w Ostródzie.
Cicho, cicho, cicho! Złapmy się za ręce. Poczujcie wewnętrzną szamankę. O, Dziękujemy. Ale o co chodzi?
Koniec, no.
Przepraszam, bo się pomyliłam. Możemy jeszcze raz?
Proszę bardzo, ja mam czas.
I to nie chodzi o obiektyw.